Całkiem niedawno, bo pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w lewobrzeżnej części Torunia, a dokładniej na toruńskich Stawkach, otworzono nową pętlę autobusową oraz trasę do niej. Chodzi tutaj oczywiście o pętlę Łączna, gdzie skierowano linię autobusową numer dwanaście oraz czternaście. Budowa tej pętli wchodzi w skład projektu przebudowy ulicy Łącznej. Oprócz samej pętli z peronami przystankowymi, to na nowej, zmienionej trasie dwunastki i czternastki znaleźć możemy nowo wybudowane przystanki, które nigdy wcześniej nie były używane. Chodzi tutaj dokładnie o przystanki Trzcinowa, Szuwarów, Bekasa, Lilii Wodnych, nowa lokalizacja przystanku Okólna oraz przystanek Łączna, ale nie ten na pętli, tylko jako przystanek przelotowy. Co ciekawe, dojazd do nowej pętli jest możliwy z dwóch stron i linia dwanaście i czternaście ma inną trasę do niej. Na pętlę dotrzemy trasą przez przystanek Okólna oraz Lilii Wodnych, ale również drogą Trzcinowa, Szuwarów oraz Bekasa.